Witamy w erze, w której technologia wspiera troskę o środowisko. SPV Charger to projekt autonomicznej stacji ładującej małych pojazdów elektrycznych, który zmieni sposób, w jaki ładujesz swój elektryczny jednoślad. Dzięki wykorzystaniu nieograniczonej mocy słońca, nasz system nie tylko ładuje pojazdy, ale również przyczynia się do ochrony środowiska, tworząc zdrowsze i bardziej ekologiczne miasta. System ten działa niezależnie od tradycyjnej sieci energetycznej, co oznacza, że cały proces od pozyskiwania, przez konwersję, po magazynowanie i dystrybucję energii odbywa się w pełni autonomicznie. Dzięki temu SPV Charger może funkcjonować również w miejscach, gdzie dostęp do sieci elektrycznej jest ograniczony lub niestabilny, zapewniając niezawodne zasilanie czterech niezależnych portów ładowania. Na początku system wykorzystuje panel fotowoltaiczny wyposażony w technologię bifacial, która pozwala na zbieranie promieni słonecznych nie tylko bezpośrednio, lecz także z odbić, co maksymalizuje uzyskaną moc. Energia w postaci prądu stałego trafia następnie do inwertera, urządzenia, które przy pomocy regulatora MPPT optymalizuje pracę paneli, minimalizując straty i przekształcając prąd stały na zmienny. Pozyskany prąd trafia do magazynu energii, gdzie dwa akumulatory AGM połączone równolegle i o łącznej pojemności 200 Ah przechowują zgromadzoną energię. Dzięki temu cały system pracuje autonomicznie. Nawet przy zmiennych warunkach nasłonecznienia stacja może nieprzerwanie dostarczać energię do czterech niezależnych gniazdek ładowania. System zarządzania dostępem do energii elektrycznej realizowany jest przy użyciu mikrokontrolera Arduino Uno oraz modułu RFID. Całość umożliwia kontrolę nad czterema gniazdkami, do których dostęp przyznawany jest wyłącznie po autoryzacji kartą RFID. Po zbliżeniu karty do czytnika system rozpoznaje jej unikalny identyfikator i weryfikuje, czy należy on do listy uprawnionych użytkowników. W przypadku pozytywnej identyfikacji aktywowana zostaje sesja wyboru gniazdka na okres 5 sekund. Użytkownik może wskazać, z którego wolnego gniazdka chce skorzystać. W tym czasie diody LED odpowiadające każdemu z przycisków sygnalizują dostępność gniazdek. Podświetlane są tylko te, które aktualnie są wolne i gotowe do użycia. Użytkownik wybiera gniazdo, naciskając odpowiedni przycisk, co powoduje przypisanie mu wybranego stanowiska, włączenie dopływu prądu do danego gniazdka oraz zarejestrowanie identyfikatora karty jako właściciela tej sesji. Po zakończeniu ładowania użytkownik ponownie przykłada swoją kartę RFID do czytnika. System rozpoznaje, że UID odpowiada aktualnemu właścicielowi jednego z aktywnych gniazdek i automatycznie dezaktywuje przypisane mu stanowisko. Prąd zostaje odcięty, gniazdko oznaczone jako wolne, a system oczekuje na kolejnego użytkownika. System nie pozwala na przypisanie już zajętego gniazdka oraz uniemożliwia zwolnienie gniazda przez osobę nie będącą jego właścicielem. Dzięki temu rozwiązaniu bezpieczeństwo i kontrola nad zasilaniem są w pełni zachowane, a każdy użytkownik ma zagwarantowany tymczasowy, ale indywidualny dostęp do energii. Konstrukcja SPV Charger została zaprojektowana z myślą o trwałości, odporności na warunki atmosferyczne oraz łatwości transportu i montażu.
Wykonana ze stalowych profili oraz elementów z 1 mm blachy pokryta farbą antykorozyjną. Stacja jest odporna na korozję i uszkodzenia mechaniczne. Każde gniazdko znajduje się w osobnej, plastikowej skrzynce, co pozwala na zabezpieczenie ładowarki przed kradzieżą. Na obudowie umieszczono także uchwyt do przypięcia roweru, by użytkownik mógł czuć się pewnie, zostawiając swój pojazd. Pomimo wodoodporności większości elementów znajdujących się wewnątrz głównego modułu, postanowiliśmy uszczelnić konstrukcję silikonem oraz gumowymi uszczelkami, co gwarantuje pełną odporność na warunki pogodowe. Dodatkowo cała konstrukcja została uziemiona za pomocą pilonu uziemiającego, co pozwala skutecznie odprowadzić prądy zwarciowe. A odpowiednio dobrane wyłączniki nadprądowe i różnicoprądowe chronią instalację przed przeciążeniami i zwarciami. Konstrukcja została przy tym zaprojektowana z uwzględnieniem aspektów logistycznych i transportowych. Jej modułowa budowa, składająca się z 5 elementów, umożliwia łatwy montaż i demontaż, co znacząco usprawnia procesy instalacyjne oraz transportowe. Pomimo że nasza stacja ładowania jest obszernym projektem, zawsze znajdzie się miejsce na usprawnienia, takie jak zintegrowanie stacji z aplikacją mobilną czy dodanie elektrozamków do skrzynek. Cokolwiek nasz projekt nie czeka w przyszłości, będziemy tam razem z nim. Dziękujemy za uwagę. Projekt wykonali
Paweł Wdowczyk,
Michał Lorenz
oraz Jakub Markowski.